Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś mam dla Was w naszym podcaście pompejańskim kolejne świadectwo, które ukazało się w czasopiśmie Królowa Różańca Świętego. To czasopismo istnieje już jedenaście lat i najnowszy numer jest już dostępny w Empiku. I tam znajdziesz takie świadectwo anonimowej osoby o tytule Maryja zaopiekowała się moim ojcem. Przeczytajmy. Jestem winna kochanej Matce Bożej świadectwo miłosierdzia, które za sprawą tej modlitwy otrzymałam. Minęły dwa lata, odkąd skończyłam nowennę pompejańską. Intencją, w jakiej się modliłam, było uzdrowienie mojego taty, który podczas pandemii znalazł się w szpitalu z powodu kowida. Tata na drugiego dnia pobytu w szpitalu trafił pod respirator. Sytuacja z dnia na dzień robiła się beznadziejna. Po dwóch dniach usłyszeliśmy, że jest u niego niewydolność krążeniowa i oddechowa, a osiemdziesiąt pięć procent miąższu płucnego zostało zajęte przez chorobę. Nie widząc żadnego wyjścia z tej sytuacji, zaczęłam odmawiać nowennę pompejańską. Modliłam się o uzdrowienie taty, ale jeśli wolą Bożą miało być jego odejście z tego świata, prosiłam Boga o miłosierdzie dla niego i ocalenie od śmierci wiecznej. Choroba trwała bardzo długo, półtora miesiąca pobytu w szpitalu, bez kontaktu z bliskimi, całkowite unieruchomienie zdrowego kiedyś człowieka. Mało tego, podczas szczegółowych badań dowiedzieliśmy się, że tata choruje na rzadko występujący nowotwór. Droga do sprawności mojego ojca była bardzo długa. Rehabilitacja, nauka chodzenia, po drodze wiele komplikacji zdrowotnych. Gdy tata doszedł do sprawności, powiedzieliśmy mu o nowotworze. Przekonywaliśmy, że trzeba zgłosić się do onkologa, aby podjąć leczenie. Niestety konsekwentnie odmawiał. I tu po raz kolejny przyszła z pomocą opatrzność Boża. Podczas corocznych badań kardiologicznych tatą zajął się młody lekarz, kardiolog, który widząc, że wyniki badań wskazują na toczący się nowotwór, przekonał go o konieczności leczenia, a w ciągu tygodnia rozpisał i umożliwił mu dodatkowe badania, całkowicie bezinteresownie. Nie do wiary, co może uczynić ta modlitwa. Dzisiaj minęły dwa lata. Tata jest w trakcie leczenia onkologicznego. Dobrze się czuje, jest całkowicie sprawny, wydolny oddechowo. Wiem, że bez pomocy Matki Bożej to by się nie udało. Ja sama tylko dzięki tej modlitwie byłam w stanie przetrwać ten trudny czas. Podczas odmawiania nowenny czułam się otulona miłością i troską. Mało tego, w trakcie jednego z trudniejszych momentów choroby ojca otrzymałam wewnętrzne przynaglenie, aby dać tacie cudowny medalik Matki Bożej.
Jeszcze tego samego dnia zawiozłam mu do szpitala ten medalik. Nie umiem tego wytłumaczyć, ale wiem, że to Matka Boża zaopiekowała się moim ojcem najlepiej, jak mogła, i to z jej pomocą tata otrzymał tak wiele łask. Prosiłam o choćby odrobinę czasu dla niego tu, na ziemi. Dostałam już ponad dwa i pół roku. Nowenna pompejańska to trudne wyzwanie, ale jeśli się wytrwa, to jest nie do opisania, jak wiele łask można otrzymać. Dodatkowym owocem tej modlitwy jest to, że pokochałam modlitwę na różańcu. Pierwsze dni odmawiania całego różańca były bardzo trudne. Nawet nie wiem, jak minęły te dni. Z całego serca dziękuję Ci, Matko Boża. Zaraz po odmówieniu tej nowenny zaczęłam odmawiać drugą w intencji uzdrowienia mnie z depresji i nerwicy lękowej. Dzisiaj jestem po dwóch latach leczenia, które zakończyłam. Mam się dobrze, ustały częste ataki paniki. Matka Boża skierowała moje kroki we właściwą stronę. Znalazłam dobrego lekarza i wreszcie zostałam poprawnie zdiagnozowana. Moje życie trafiło na właściwe tory. Gdyby nie Matka Boża i jej miłosierna pomoc, nie wiem, gdzie bym dzisiaj była. Gdy nie widzicie nadziei na poprawę sytuacji, nie macie się do kogo zwrócić z waszym problemem, oddajcie to wszystko Maryi. Ona jedna, jak najlepsza matka, zajmie się waszą sprawą, a nowenna otuli was płaszczem jej troskliwej miłości. Dziękuję Ci za świadectwo. Jego wielką wartością jest to, że odkryłaś różaniec w swoim życiu i już nie wypuściłaś go ze swoich rąk. Nie byłaś interesowna, że pięćdziesiąt cztery dni pomodlę się, zapomnę. Zobacz, Matka Boża tak Cię obdarza Twoimi łaskami, że intuicyjnie sięgasz po tę modlitwę. Ona przynosi Ci spokój i ukojenie Twojej nerwicy. Przynosi Ci łaski, namacalne łaski. Podsuwa też ludzi, którzy pomagają leczyć Twojego ojca. Łamie jego złe przekonanie, żeby się nie leczyć. Same dobro z tej modlitwy. Tak więc sięgaj i Ty po różaniec. Myślę, że każdy z nas ma swoje intencje, małe i duże. W każdych intencjach należy się modlić. Proście, a będzie wam dane. Pukajcie, a otworzą wam. Znamy te słowa. Modlitwa różańcowa jest niczym innym jak takim powolnym, spokojnym, ale też natarczywym pukaniem do Pana Boga z prośbą o łaski za przyczyną Matki Najświętszej. Niebo nas słucha, niebo chce współpracy naszej z Nim. Tak więc różaniec jest ku temu świetnym narzędziem. Mam nadzieję, że podobają Ci się podcasty, które przygotowujemy. Jeśli możesz, zostaw swój komentarz. Pamiętaj też, że na Patronite możesz wesprzeć nas na profilu Królowa Różańca Świętego. Także na stronie wdowi grosz kropka p l podejmujemy się bardzo różnych działań ewangelizacyjnych, które powstają dzięki wsparciu naszych darczyńców. Ziarnko do ziarnka, jak w różańcu, a zbierze się miarka i udaje się naprawdę wiele. Dziękuję Ci za wysłuchanie podcastu. Jeśli masz swoje świadectwo, oczywiście przyślij je na adres e-mail świadectwa małpa krolowa kropka p l.
Dziękuję i do usłyszenia. Marek Woś z czasopisma Królowa Różańca Świętego.